Hej, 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 witam, witam was serdecznie z tej strony Pshemko. Zapraszam was na kolejny odcineczek NFS-a 25 w mojej ulubionej serii, czyli Ni mom Hektara. I tak jak mówiłem ostatnio, bierzemy się za żniwa. I tak jak mówiłem ostatnio, strasznie ubolewam nad tym, że nie posiadamy czegoś takiego jak manualne podczepianie. Dobra. Ciapka gasimy i idziemy odpalać na sprzęt. Przejadę, przejadę. Kurna. No właśnie. Z tego trzeba korzystać, bo on ma bardzo fajne animacje. Dobra. Jedyneczka, pomalutku. Tutaj to te płoty, wszystko to będzie, kurna, coś mi się zdaje do rozebrania. Dobra, tak. Ale to ładnie chodzi. Kurna, no coś pięknego.
Pojedziemy sobie chwilę z zewnątrz, chwilę ze środka. Naraz, czy on mi kurwa w ogóle daje? Bo ja tu nie widzę, żeby słoma była. On mi sieczkę robił. Czemu? On mi nie powinien sieczki był robić. No, mówię, kurwa, coś słomy nie ma. No, tak to ma wyglądać. Bo on nie ma sieczkarni, to jak ma robić sieczkę, nie? Ale to wiadomo, wszystko kwestia ustawienia. Kurna, ładny ten matadorek jest. No wyżej motobidemu nie da się podnieść. Ja cię opuścić się niżej, bo... No brrr. Problem polega tutaj, kurna, przy tym taki, że cały czas mi się to wyświetla, ale jakbym chciał, jak to wezmę, to zniknę, to znowu nie działa mi przycisk, żeby to się pokazywało i dlatego to świeci. A szkoda, bo czasami, kurna, tak jak tutaj jeszcze tak się nie rzuca w oczy, ale w ciągnikach potrafi się rzucać w oczy. A ja strasznie lubię ten interaktyw.
Powiem wam, że w realu nigdy w życiu nie widziałem takiego kombajnu. Jeśli chodzi o Vistulę, to tak. Vistulę widziałem, nawet miałem tą przyjemność przejechać się kawałek na polu i pokosić, bo wujas dał pojeździć i pokosić. Oczywiście tam byłem mało lat i wujas koło mnie był, ale miałem tą przyjemność, trochę pokosiłem. Ale takiego Matadora to nie widziałem. Nawet nie to, żebym ten, ale nawet go nie widziałem nigdy. No a tutaj za szybko nie pojeździmy, no to nie były kombajny takie, żeby... To były demony prędkości, nie? Bo zresztą no one były super kombajnami w momencie, kiedy pszenica sypała 3 tony, góra już, to już 4 tony z hektara, nie? Ło, podnieś trochę. Strasznie zachwaszczone jest to pole.
I dobra, i pojedziemy trochę sobie z zewnątrz, żebyście nie narzekali, że jeżdżę tylko ze środka. Kurna, fajny ten kombajnik. Kurna, on tak zostawia te, że ja będę musiał chyba z grabiarką tu przyjechać. I słoma oczywiście na sprzedaż pójdzie tam. Może ktoś tam weźmie te parę belek. Kurna, no piękny to jest. Średnio tak zwija. Ale nie będę cofał co chwilę. I tak jak mówiłem, jeśli chodzi o tą serię, to może być różnie. Czasami odcinek będzie trwał 10 minut, czasami będzie trwał 7 minut, zależy co będziemy robić. A czasami będzie trwał i nawet 40 minut, to zależy, mówię, od pracy, jaką będziemy wykonywać.
Będę musiał zobaczyć, czy później jak to będzie wyglądało z orką, czy ja tu będę musiał to zaorać, czy nie. Jeśli nie będę musiał, to dobrze, bo jak będę musiał, to będę miał problem, bo nie ma tu pługa na gospodarstwie w ogóle. Wujo pod koniec to podobno tylko chlał. I oczywiście przebimbał część sprzętu. Aż się dziwię, że te kozy żyją. Dobra, cofnijmy kawałek. Dobra, rurwa jest, lecimy po traktor. Dziwnie się steruje nim jak z tej kamery. Ale jak tam się mówi, i tak dobrze jest. Dobra, wrzucimy sobie jedyneczkę i jedziemy. O, to będzie piękna fota. Czekajcie, może ja to zgaszę, bo szkoda paliwa.
Dobra, niech sypie. Dobra, tej rury nie będziemy składać. No, tutaj więcej niż pewne jest, że trzeba będzie tą słomę zgrabić. Także jak podepniemy grabarkę do ciągnika, żeby jechać na łąkę, to i tą słomę też się zgrabi. No, demonem skrętności to on nie jest.
Ale fajnie się nim kosi. Jakie ma fajne lusterka. Na raz tego pewnie nie siapnie, co? A może? No i gitara, kurnia. Dobra, wysypać go tylko. I trzeba jechać sprzedać. Tylko ciekawe, gdzie ceny mają dobre. No i kurna, wlazło wszystko. Dobra, tu zamykamy. To można schować. Dwójeczka i zjeżdżamy. Blisko jest, to nawet nie ma co trójki odpalać. Nie no, żadnej przebudowa będzie musiała być, tylko wiadomo, na razie to trzeba się liczyć z funduszami. Ciekawe, czy on się tu zmieści. Zmieści się. Dobra, tą Sipmę to sobie ciągnę później. To odepnę, bo on się później lubi bugować. No i dobra, giciora. Pięknie to wygląda. I tak będę nim wyjeżdżał, bo przejrzeć go trzeba będzie.
A my se pojedziemy sprzedać tą pszeniczkę. Ogólnie gdzie jest pszenica najlepsza? Przy nie rodzaje, tylko tu. Ceny. O, ta ceny to takie sobie, kurde, ale co zrobić? 617 u prezesa. No to jedziemy do prezesa. Nie no, dwie tu tonki prawie ukosiliśmy. Żebym bramy nie przejechał, bo ja to potrafię tak tą bramę przejechać. Gramy tutaj na trudnym. Bo na tej serii, ta seria nie polega na tym, żeby tak się od razu wzbogacić, nie wiadomo co. A mi się tu dobrze bawić. Taki prezes, kurna, i nie wyrównał tego, tylko takie góry tu, kurde, ja nie wiem, czy to tak. Im bogatsi ludzie, tym bardziej skąpi, jak Boga kocham. No coś takiego zrobić. Dobra. Prrr. Zobaczymy, ile zarobimy za to. Zobaczcie, no 1550 spadło.
Dobra. Zastanawiałem się, co to za ustrojstwo to stoi, a później patrzę do haki, tak się domyśliłem, że to kurna, patrzcie, jakiś śmieszny wynalazek do big bagów. Jak się podobało, to oczywiście łapeczka w górę, mile widziana, do zobaczenia, cześć.